Dzień dobry, z tej strony Paulina z S S I K LOVE. Moją gościnią jest dzisiaj Patrycja Ciurkowska, edukatorka seksualna, badaczka B D S M, seksuolożka, myślę, że też wspaniała znawczyni tematu i pani, która nam dzisiaj poopowiada trochę właśnie o B D S M.
Dzień dobry, Paulino.
Dobra, to może zacznijmy od tego, ponieważ B D S M, zwłaszcza w, u nas w kraju, kojarzy się raczej z takimi rzeczami jak jakieś kajdanki, jakieś tutaj, wiesz, skórzane harnesy, inne takie rzeczy. Ale wynika to raczej z braku informacji na, na temat tego, czym w ogóle jest kultura B D S M. Gdybyś mogła w paru słowach opowiedzieć o tym takiej osobie, która jeszcze nigdy nie miała kontaktu, zastanawia się w ogóle, jak ten temat ugryźć.
Przede wszystkim bardzo mnie cieszy, że użyłaś takiego sformułowania jak kultura B D S M. Od czego, od czego by zacząć? W zasadzie sam akronim B D S M nie wyczerpuje pełni tego, czym B D S M w istocie jest, dlatego że rozwija się on jako bondage, discipline, sadism, masochism, a, a fakty są takie, że w zasadzie B D S M to może być wszystko. Jest to pewna dynamika, w której osoba uległa czy ulegająca oddaje sprawczość tymczasowo bądź permanentnie, w zależności od przyjętego modelu relacji, osobie dominującej. Więc wszelkie atrybuty typu kajdanki, pejcze, jakieś kneble, one nie są nieodzownym atrybutem, chociaż faktycznie gdzieś w popkulturze przyjęło się, że są to takie elementy, które gdzieś wizualnie naprowadzają na pewien kierunek, ale w rzeczywistości B D S M to jest nic innego jak pewna dynamika relacji, ewentualnie jakieś elementy tej dynamiki, które są wprowadzone w, w, w waniliową relację.
Mhm.
Waniliowa relacja, czyli, nie po-, czyli pozbawiona wszelkich kinkowych elementów.
Mhm. Czyli nie skupiamy się raczej na tym, na tej całej otoczce, na tych dodatkach, właśnie na rzeczach, które sprawiają, że wchodzisz do sypialni i wydaje ci się, że to jest B D S M, tylko B D S M to jest ta rzecz związana właśnie z relacjami międzyludzkimi, z tym, jak dwie czy więcej osób podchodzą do siebie i na co się de facto umawiają.
Tak, i tutaj ten, e, element zgody czy umowy jest absolutnie niezbędny. My szczęśliwie docier-, dotarliśmy już do takiego punktu, w którym, e, uważniamy kwestię zgody we wszystkich relacjach, jakiekolwiek mamy podjąć interakcję z drugą osobą. I jeżeli zapytam ciebie, czy mogę ciebie pocałować, nie będzie ciebie to dziwiło. I w B D S M kwestia pytań i uszczegóławiania tego, co jest dopuszczalne, czego chcemy, na co się godzimy, jest kluczowa. I tutaj nawiązałaś też do, do sypialni. Może się to dziać w sypialni, ale może się dziać też wszędzie indziej. Może być to, y, może być to sposób komunikacji pomiędzy dwiema lub więcej osobami, które się decydują na pewną właśnie dynamikę tego związku, w którym funkcjonują. Wszelkiego rodzaju seksualność może być nawet wyłączona z tego typu związków.
Mhm.
E, To wydaje się, że to jest temat ogromnie szeroki. I teraz e, dla takiej osoby, która nie miała z nim wcześniej styczności, ale może chciałaby coś poeksplorować, chciałaby się dowiedzieć, e, jak może zdeterminować, czy to jest rzecz, w, w którą chcielibyśmy tam, nie wiem, zanurzyć palec, zobaczyć, czy to jest e, coś dla nas. Jak w ogóle ugryźć ten temat, jeżeli nie mamy żadnych e, doświadczeń wcześniejszych?
Zdecydowanie najpierw zanurzamy palec, zanim wskoczymy na główkę. I polecam fora internetowe. Są strony dla kinksterów, gdzie ludzie dzielą się szeroko doświadczeniem, swoimi spostrzeżeniami. Ja na przykład pracując nad, nad pracą naukową, którą niebawem składam, spotkałam się, zmierzyłam się z tym, że trudno jest wyprowadzić jedną definicję tego, kim jest dominujący, kim jest uległy i co to dla nich znaczy, dlatego że dla każdej z tych osób będzie to oznaczało coś innego. I też niestety my na polskim rynku wydawniczym nie mamy wystarczająco dobrego dostępu do publikacji, które pozwalałyby właśnie na takie zanurzenie palca.
Mhm.
Więc o ile jestem za tym, żeby czerpać z literatury, tak w tym konkretnym przypadku myślę, że najlepiej, najbezpieczniej jest najpierw przejrzeć sobie dostępne fora internetowe i zobaczyć, co ludzie piszą i jak piszą. Dlatego, że literatura owszem jest, natomiast wymaga znajomości przede wszystkim języka angielskiego, ale też niemieckiego.
Mhm. E, Teraz jeszcze kilka razy wspomniałaś o tej relacji uległa, osoba uległa, osoba dominująca. E, Tutaj też e, patrzyłam na pytania od naszej społeczności i sporo osób jest z ogromnym dystansem do tego nastawiona i trochę patrzę na to w charakterze, ale to nie jest relacja między osobami, tylko to jest poniżanie, to jest coś, coś, co jest zawsze negatywne. Gdybyś mogła też parę słów na ten temat powiedzieć, bo ja tu akurat z, z tymi się nie za bardzo zgadzam, ale wiem, że właśnie taki, taki jest odbiór, czy taki jest wydźwięk.
Bo bardzo dużo niedobrego zrobiła paradoksalnie popkultura, wplatając pewne elementy, które miały nawiązywać do B D S M, a okazało się, że, okazało się, że w zasadzie prezentują akty przemocowe pod płaszczykiem B D S M. Więc też nie dziwię się, że właśnie tego typu głosy wybrzmiały od, od odbiorców.
Mhm. Taki odbiór.
Natomiast żeby B D S M to było B D S M, a nie przemoc, niezbędna jest zgoda, czyli właśnie to konsensualne oddanie drugiej osobie tymczasowo sprawczości nad sobą, bo dominacja jako taka, ona, ona nie będzie wisiała sama sobie w jakiejś próżni. Żeby dominacja była dominacją, niezbędna jest czyjaś uległość, a ta uległość musi być udzielona, musi być udzielona za świadomą zgodą.
Mhm.
I ta świadoma zgoda jest czymś, co będzie w zasadzie konstytuować dominację. I tak długo, jak obie strony wyrażają zgodę na to, co się dzieje, i tutaj kwestie kontraktu też tam się pojawiają, E, I zaraz jeszcze do tego powrócę.
Mhm.
E, to wszystko to, co się dzieje w ramach B D S M, nawet jeżeli to będzie poniżanie, to to poniżanie, być może te wulgaryzmy, być może nawet słowo suka, do którego my przywykliśmy, że ono ma jakiś taki pejoratywny wydźwięk, w społeczności B D S M ono jest całkowicie neutralne, a może być wręcz komplementem.
Mhm.
Więc, y, warto jest sobie zakontraktować pewne rzeczy. Tego typu kontrakty nie mają akurat w Polsce mocy prawnej, y, bo nasz, nasz kodeks karny ani jakikolwiek inny nie jest w ogóle przystosowany do, do takich sytuacji jak, y, wyrażenie zgody na przykład na uderzenia.
Mhm.
Więc, y, warto jest z drugą stroną czy stronami dogadać się, na co się zgadzamy. Y, czy to będzie, ym, spanking, czyli, czyli dawanie klapsów drugiej osobie, czy to być może będzie krępowanie, y, rąk jakimiś, no właśnie, choćby tymi kajdankami, czy dowolnymi innymi atrybutami. Mm, wszystko to wymaga doprecyzowania i w ramach tego, co jest fantazją osoby A i mieści się też w fantazji osoby B, to wszystko jest do dogadania. A jeżeli obie strony wyrażają na coś zgodę, fantazjują o tym, myślą o tym, pragną tego, no to jest to w sprzeczności z tym, co my rozumiemy poprzez przemoc.
Rozumiem, totalnie rozumiem. E, Bardzo się cieszę, że podałaś tak wiele przykładów, dlatego że mm, mam też wrażenie, że gdzieś nam w, te, w omawianiu kultury B D S M umyka, e, ta informacja, że to jest ogromny spektrum.
Jest.
To nie jest rzecz, e, gdzie mamy właśnie tylko, e, tu ktoś został związany, tu ktoś został zakneblowany i koniec. Także, e, to jest, to jest też bardzo ciekawe, że, że wspomniałaś o tylu różnych, e, możliwościach. Nie?
W ramach całego B D S M można sobie powybierać jakieś drobne elementy. Dla kogoś to może być wyłącznie B, czyli bondage, krępowanie i kogoś może zupełnie nie pasjonować, nie pociągać, nie podniecać, na przykład uderzanie drugiej osoby, spanking.
Mhm.
E, być może będzie to osoba, której, e, nie interesują jakieś elementy fetyszystyczne związane na przykład z obuwiem, które są dosyć, to jest, to jest dosyć popularne w, w społeczności B D S M. Więc każdy z tego może wyciągnąć jakiś drobny kawałeczek dla siebie. I ja na przykład spotykając się z osobami dominującymi, e, gdzieś w, w, w toku swojej praktyki zawodowej, spotkałam się z osobami, które były skrajnie sadystyczne w ramach realizowania swojej seksualności, ale też takie, które czerpały przyjemność i seksualną, i pozaseksualną wyłącznie z aktu związania kogoś. I jest to dla tej osoby sztuka, pewnego rodzaju sztuka, mm, ułożenia ciała w linach w taki sposób, aby było to estetyczne, a przy okazji wiązało się dla tej osoby <laughs> związanej z pewnymi doznaniami.
Mhm.
Więc każdy z tego kawał-, z tego akronimu wyciągnie coś dla siebie, a i on sam nie, e, nie wyczerpuje tego, czym B D S M w zasadzie jest.
I to jest właśnie też super, e, że o tym wspomniałaś, że każdy wyciągnie coś dla siebie, e, bo też, e, spotkałam się wielokrotnie nawet w komentarzach z tym, że założenie jest takie, że B D S M bierzesz w całości albo w ogóle. Czyli bardzo się cieszę, że od razu tutaj rozwiałaś te wątpliwości. Em, To może mm, mogłabyś jeszcze powiedzieć parę słów na temat tego, y, Na co zwrócić uwagę na, w takiej relacji? Zaraz zaczęłaś mówić o tym, że należy ten kontrakt omówić, doprecyzować te rzeczy, których chcemy, których nie. Czy są jakieś takie specjalne czerwone lampki na przykład, których należy unikać? Zwłaszcza jeżeli zaczynamy, na przykład, nie wiem, chcemy się wybrać na jakąś imprezę B D S M, to jak się do tego przygotować albo o czym pomyśleć, żeby zapewnić sobie i nie tylko sobie bezpieczeństwo.
Może zacznę od drugiej strony, bo czerwone, czerwone lampki, żeby wiedzieć, czym są, warto jest najpierw się przygotować, wiedząc, czego oczekiwać i co jest bezpieczne. Bo wszystko to, co nie spełni pewnych założeń, możemy potraktować jako czerwoną lampkę. Przede wszystkim B D S M na trzeźwo. Różnego rodzaju substancje psychoaktywne mogą nam przytłumić odbiór sytuacji. Możemy nie zdawać sobie sprawy z tego, że gdzieś już docieramy, czy jako osoba dominująca, czy uległa, do granic. I może coś zostać przeoczone, czego skutki mogą być tragiczne. Dlatego po pierwsze na trzeźwo. Po drugie, hasło bezpieczeństwa. Zawsze jest niezbędny safe word. On może nie zostać nigdy użyty, ale powinien zostać ustalony.
Ustal.
Tak jest. I to najlepiej, żeby było jakieś słowo, które wydaje się, że jest abstrakcyjne w kontekście seksualności, jak nie wiem, ogórek, ramka, zdjęcie, po to, żeby ono nie miało możliwości wybrzmieć w jakimkolwiek innym kontekście, cokolwiek będziemy robić.
Jest. Aha, żeby nie umknęło po prostu w tym, co się dzieje.
Tak jest, bo jeżeli będziesz do mnie mówiła nie, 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 a wcześniej się umówiłyśmy, że tak, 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 to ja jednak wolałabym, żebyś powiedziała ogórek i, i wtedy, wtedy sytuacja jest dla mnie czytelna, że przerywamy i do tego służy safe word.
Jasne. To też pozwala obu osobom, znaczy drugiej osobie, czy tam, czy tam innym osobom partnerskim, być bardziej uważnymi, bo jest po prostu takie słowo łatwiej wyłapać, nie?
Tak jest, więc ten, to, to hasło bezpieczeństwa bez względu na to, w jaki rodzaj praktyk się angażujemy, dobrze jest ustalić. To jest nawet niedobrze, niezbędne jest, żeby to ustalić. Oprócz tego e, ustalamy, co jest ok. I to może być właśnie coś w rodzaju kontraktu. Nie zgadzam się na przykład na zabawy z fekaliami, nie zgadzam się na pissing, nie zgadzam się na przerywanie tkanki, ale też każdorazowo dobrze jest zrobić sobie taki briefing, dlatego że jeżeli wcześniej się na coś umawiamy, być może dzisiaj ktoś ma gorszy dzień, być może dzisiaj jest w stanie zrobić czegoś mniej, czegoś więcej, nie chcemy przekraczać pewnych granic, więc taki briefing też jest wskazany. A długoterminowo
Czyli pozwolę sobie jeszcze tutaj wtrącić, tak naprawdę w całej tej relacji, tak jak w każdej relacji seksualnej, bardzo, bardzo kluczowy jest komunikat, tak?
dialog. Tak jest.
Rozmowa, wymienianie informacji. I właśnie cieszę się, że też wspomniałaś o tym, że dzisiaj możemy czuć się inaczej, możemy chcieć czegoś innego, więc ta rozmowa każdorazowo jest, jest konieczna.
W przypadku osób, które dopiero wchodzą w relacje z kimś nowym, na przykład poznają się przez internet, bo i tak jest obecnie najłatwiej i są specjalnie portale dedykowane osobom poszukującym innych kinksterów, Dobrze jest znać stan zdrowia drugiej osoby.
Mhm.
I, i to jest coś, co często, często jest przeoczane nawet w literaturze, a ja jednak zachęcam do tego, żeby dowiedzieć się, czy być może osoba nie przyjmuje leków na serce, czy być może nie ma problemów z oddychaniem, dlatego że w takim, w takim momencie rzecz tak wydawałoby się podstawowa jak zakneblowanie może być sytuacją realnego zagrożenia życia.
Mhm.
Więc też oprócz tego, co nas pociąga i fascynuje, co nas podnieca, o czym myślimy, dobrze jest też znać stan zdrowia i podzielić się, tak, i podzielić się też swoim stanem zdrowia z drugą osobą.
Zatroszczyć się. Mhm. Super, to właśnie y, zaczęłaś już mi ten temat, który przychodzi mi kolejny do głowy, czyli takie jakby B H P w B D S M. No bo y, rozmawiamy o tym, że granice są bardzo różne, mamy y, y, ogromne możliwości tego, czego możemy zażądać lub poprosić od y, osoby partnerskiej. I teraz, y, jeżeli zaczynamy właśnie przygodę z B D S M, to o czym warto pamiętać? Bo tak jak wspomniałaś właśnie o, tutaj o, o zdrowotnych aspektach, no to na pewno mamy też elementy czy w bondage, czy w dominacji na innych poziomach, takie, które no, warto by o tym pomyśleć, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Chodzi, chodzi mi konkretnie o krzywdę fizyczną. Czyli na przykład, jeżeli nigdy, no nie wiem, nie krępowaliśmy, no to może od czego zacząć, żeby nie wyskoczyć tutaj z jakimś, powiedzmy, nie wiem, sznurkiem do wiązania drewna, żeby nie porobić sobie krzywdy, wiesz, pod tym kątem. Chodzi mi o takie, o, o takie podstawowe rzeczy, o których warto pamiętać na start, żebyśmy jakimiś, wiesz, domowymi sposobami nie zrobili sobie krzywdy. O, do tego zmierzam.
Okej, to jeżeli chodzi o fizyczną krzywdę, to jak już wspomniałam wcześniej, trzeźwość przede wszystkim, żeby umieć wyłapać, kiedy mamy dość.
Mhm.
Warto jest znać anatomię, podstawy i to przede wszystkim przy wiązaniu jest ważne, żeby na przykład nie przeprowadzać sznura, sznura przez ścięgna. I też bardzo konkretne typy lin są przeznaczane do wiązania. Są to liny jutowe albo konopne, dlatego że one ze względu na, na swoją specyfikę pozwalają na zrobienie stabilnego wiązania i jednocześnie też łatwo jest je wyregulować. Jeżeli kupimy sobie jakąś zwykłą syntetyczną linkę z Castoramy, bo będzie ładna i różowa, może się okazać, że ona na przykład zanurzona w wodzie albo węzeł, który będzie zbyt ciasno ściśnięty, w sytuacji jakiejś kryzysowej, żeby nie doszło na przykład do martwicy, nie da się tego rozplątać, trzeba rozcinać. Nie chcemy doprowadzać do takich sytuacji, dlatego warto jest w przypadku nawet no, przede wszystkim wiązania zaznajomić się z podstawami anatomii, żeby wiedzieć, gdzie te liny można przeprowadzać, gdzie nie. No i to też nosi się oczywiście do podwieszeń.
Ja tu pozwolę sobie jeszcze podrzucić informacje, są też kursy, na które można się zapisać, na przykład właśnie z Shibari i tam osoby prowadzące zajmują się właśnie tym, żeby takie rzeczy konkretnie wyjaśnić i też zaprezentować, więc może nie startujmy właśnie od, <laughs> od takich grubych rzeczy.
Dobra.
Przepraszam, ja z moim A D H D musiałam się wtrącić.
Mm, czyli tak, y, pamiętamy o tym, żeby właśnie jeśli już wybieramy liny, to wybieramy takie, które będą dla nas bezpieczne i do tego są y, przeznaczone. Jeśli chodzi właśnie na przykład o spanking, no to tutaj też y, spektrum jest duże i też wiemy, że możemy zacząć od klapsów otwartą dłonią, a, a na czym możemy skończyć i y, jak uważać, żeby nie, nie zrobić sobie krzywdy.
Tak jest. Na czym możemy skończyć, to w zasadzie ogranicza nas tylko fantazja i możliwości.
Mhm.
I druga osoba oraz hasło bezpieczeństwa. Są przeróżne gadżety, z których można korzystać i można się wyposażyć w nie w przeróżnych miejscach, przede wszystkim w seks shopie, bo myślę, że to jest pierwsze, co przychodzi do głowy, ale też gadżety kuchenne się do tego świetnie sprawdzają, jakieś szpatułki do, do przewracania naleśników, cokolwiek. Kuchnia jest pełna gadżetów, które można wykorzystać do dodawania lania drugiej osobie. I też myślę, że jest to taki, taki zasób, który można łatwo spróbować wdrożyć w ramach eksperymentu, bo jeżeli para czy więcej osób decydują się na podjęcie eksperymentu, to też no, nie oczekujemy, że od razu się udadzą po lateksowe kombinezony i skórzane maski, prawda?
Oczywiście.
Więc fajnie jest zacząć od tego, co mamy pod ręką i w ten sposób też sprawdzać, co nam sprawia przyjemność, a co nie. Dlatego, że bardzo fajnie wcześniej wspomniałaś o tym zanurzaniu palca i ja polecam, żeby bardzo, bardzo delikatnie ten palec na początku zanurzać.
Mhm. Mhm. E, To ja chciałabym jeszcze parę e, chwil poświęcić na mm, rozmowę na temat granic, bo mam wrażenie, że zwłaszcza w B D S M e, zachowanie, uszanowanie granic e, te, tego naszego partnera, czy partnerki, czy osoby partnerskiej e, jest kluczowe. I teraz e, w sytuacji, kiedy, no nie wiem, zaczynamy, mamy ten pierwszy taki ym, bardziej ostry seks, nazwijmy to, mamy ten moment, w którym to podniecenie jest ogromne, może to skupienie jest troszeczkę mniejsze. Ym, Ja na co zwrócić uwagę albo w jaki sposób właśnie może y, gdzieś y, ułatwić sobie i drugiej stronie y, uszanowanie czy ustanowienie tych granic, bo y, tak jak mówiłaś tutaj, hasło bezpieczeństwa to jest super ważna sprawa, ale teraz czy są jakieś jeszcze może y, tipy, jakieś rzeczy, które można podpowiedzieć na początku, y, zwłaszcza w kwestii tego ustalania, no bo skoro nigdy nie byliśmy w takiej relacji, nigdy tego nie robiliśmy, wydaje mi się, że ustalenie granic przed rozpoczęciem aktu jest niezwykle trudne.
Jest trudne i to wszystko będzie też zależało od tego, czy podejmujemy takie pierwsze kroki B D S M-owe z kimś, z kim już jesteśmy w jakiejś romantycznej, waniliowej relacji, czy wchodzimy w nową relację, która już u swoich podstaw ma B D S M. I jeżeli będą to jakieś elementy stopniowo wdrażane do romantycznej relacji, w której funkcjonowaliśmy wcześniej, to tutaj sprawa wydaje się nieco łatwiejsza, dlatego że my znamy już seksualność tej drugiej osoby, znamy jej reakcję. W tym momencie po prostu rozszerzamy wachlarz tego, co się działo pomiędzy nami do tej pory, wdrażając to nowe elementy, ale już wiemy, jak się komunikujemy z tą drugą osobą i jak ona się komunikuje z nami. W momencie, kiedy wchodzimy w nową relację, sytuacja się nieco bardziej komplikuje, dlatego że społeczność, o ile jest inkluzywna i powiedziałam już nawet bardzo inkluzywna, co jest mocno na plus, o tyle też niestety, jak wszędzie, można trafić na osoby, które nie będą respektować tego, o co się je prosi, I ja z tego względu zalecam, żeby przy pierwszym spotkaniu z osobą z tak zwanego klimatu, czyli właśnie związaną z B D S M, żeby zrobić sobie tak zwany cichy alarm, czyli jakiejś zaufanej osobie powiedzieć, gdzie będę, z kim będę, o której zaczynam i o której kończę.
Mhm.
I jeżeli do tego czasu się nie odezwę, to żeby ta osoba zainterweniowała. Jest to praktyka pozwalająca na zachowanie bezpieczeństwa, a wszystko inne, co się dzieje na płaszczyźnie komunikacyjnej, ponieważ nie zaczynamy też w kontakcie z nową osobą od razu od rozebrania się i, i na kolana. Ustalmy wcześniej, jak się, jak się zobaczymy, sprawdźmy siebie, porozmawiajmy, czy nam w ogóle kliknie, czy nie kliknie, czy my chcemy iść w to dalej, czy też nie. Więc jakby to, co, to, co powiedziałabym, że jest takim bezpiecznym zapleczem, to jest zrobienie sobie cichego alarmu z zaufanej osoby, jeżeli idziemy się spotkać z kimś po raz pierwszy.
Mhm. Y, Ja jeszcze chciałabym tak tylko delikatnie przypomnieć na koniec, że zawsze mamy prawo zmienić zdanie, zawsze mamy prawo powiedzieć, że czegoś nie chcemy, y, zawsze mamy prawo po prostu zażądać, żeby ktoś przestał bez względu na to, co się dzieje i tak jak rozmawiamy o tym od początku, zgoda obustronna jest zawsze kluczowa, y, więc chciałabym, żeby to wybrzmiało, żebyśmy nigdy tego nie gubili. Jeszcze na koniec mam takie małe pytanie na temat tego, co zrobić w momencie, kiedy jesteśmy w relacji waniliowej, mieliśmy taką fantazję, że może B D S M to jest coś dla nas, ale nagle się okazuje, że kurczę, trochę jest mi niezręcznie, coś jest nie tak, to chyba nie jest jednak mój klimat i teraz jak delikatnie się z tego wycofać i jakby czy jest na to jakaś, jakaś taka drobna recepta chociaż, albo poza otwartą komunikacją w stylu kurczę, wiesz co, no chyba to nie jest dla mnie, co można zrobić, żeby ułatwić tą, tą rozmowę?
Ta niezręczność jest naturalnym elementem wprowadzania B D S M właśnie do waniliowej relacji, dlatego że nie przywykliśmy do tego, że na przykład zwracamy się do swojej dziewczyny czy partnerki pani, proszę pani, a może być to element, od którego zaczniemy, więc to na początku może się jawić jako niezręczne.
Mhm.
Natomiast y, fajnie, że powiedziałaś, że możemy przerwać w dowolnym momencie, bo jeżeli pojawi się dyskomfort zamiast rozbawienia i niezręczności, możemy przerwać, bo faktycznie to może nie być dla nas. Y, Ale, ale ten element związany z jakimś takim rozbawieniem sytuacją jest jak najbardziej wskazany, bo B D S M to ma być zabawą.
Super. To jeszcze mam jedną taką może mniej przyjemną rzecz, ale też bardzo ciekawą i taką, że ja sama chciałabym się dowiedzieć, gdzie z tym można pójść i co z tym można zrobić. W momencie, kiedy już wiemy, że B D S M nas kręci, że to jest rzecz, która jest dla nas super, ale zaczynamy się obawiać, że na przykład możemy niechcący, przypadkiem lub jakby z powodu naszego pragnienia chcieć uczynić jakąś krzywdę drugiej stronie. To teraz, jeżeli chcielibyśmy się zgłosić gdzieś, żeby o tym porozmawiać, żeby może uzyskać jakąś pomoc albo dowiedzieć się, co się dzieje z nami, albo jakoś sobie to wszystko poukładać, to dokąd można się udać w takiej sprawie?
Powiedziałabym, że pierwszą instancją mógłby i powinien być seksuolog czy psycholog seksuolog, natomiast tok studiów seksuologicznych, a psychologicznych tym bardziej, nie przygotowuje adeptów tych dyscyplin na, na kinksterów.
Mhm. Mhm.
Dlatego polecam, jeżeli ktoś miałby potrzebę udać się do specjalisty, aby wcześniej sprawdzić, czy ta osoba jest specjalistą kink pozytywnym. Jeżeli nie ma takiej informacji gdzieś na profilach, na stronach, żeby wysłać wiadomość z takim pytaniem, bo mamy różne orientacje teoretyczne, a też nie każdy będzie uzupełniać, nie każdy specjalista będzie uzupełniać wiedzę z tego obszaru.
Oczywiście. Czyli specjalista kink pozytywny to jest osoba, której szukamy.
Specjalista kink pozytywny, tak, to
Okej, super. <laughs>
więc takich specjalistów polecam, żeby szukać, bo to będą ludzie, którzy będą rozeznani, nie będą traktowali tego typu preferencji w kategoriach patologicznych, nie będą tego traktowali właśnie jako czegoś, co trzeba terapeutyzować.
I też pewnie w takim miejscu poczujemy się bezpieczniej, bo nie będziemy oceniani. To jest, to jest super.
Zdecydowanie, znaczy żadny, u żadnego specjalisty nie powinniśmy być ocenieni, ale ten, który będzie kink pozytywny, być może będzie dysponować takim orędziem merytorycznym, które pozwoli na bezpieczne przegadanie tego, co być może tej osobie siedzi w głowie.
Mhm. Mhm. Też pewnie język będzie łatwiejszy, bo jeżeli posuwamy, jakby poruszamy się w tych samych obrębach, to będzie nam troszeczkę łatwiej przy, choćby nakreślić to, co się dzieje. Także bardzo fajnie. Super, bardzo to było pomocne. Dziękuję Ci za, za poświęcony czas. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się kiedyś spotkać i pogadać więcej.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je oczywiście w komentarzu, postaramy się jak najszybciej do Was wrócić. A teraz życzę cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem.